Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchus. Właśnie jesteśmy po emisji 24 chronologicznie odcinka sezonu 4 o nazwie Kuro Neko. Odcinek, który można powiedzieć, że był dla fanów Miraculous bardzo, ale to bardzo wyczekiwanym odcinkiem tego sezonu i chyba ogólnie, zważywszy na informacje i wydarzenia, jakie mieliśmy przyjemność lub nie obejrzeć przed jego premierą. Solidna historia Adriena, który bardzo, ale to bardzo mocno ubolewa nad faktem, że Biedronka traktuje go na równi z innymi bohaterami. Nawet jeśli ona stara się ze wszystkich sił jak najlepiej spełniać swoją rolę strażniczki Miraculum i dobierać bohaterów do danej misji, to i tak nie spodziewała się, że Czarny Kot z tego powodu zrezygnuje z roli superbohatera i odda swoje Miraculum tak, jak miał okazję wykrzyczeć to Biedronce, gdy ta wydarła się na niego, mówiąc, żeby on nie tracił jej czasu. Istety, niestety, ale to są właśnie te skutki kumulowania w sobie swoich uczuć i emocji, jakie darzy on swoją partnerkę. On jest już do tego przyzwyczajony, do tłumienia swoich uczuć, aby nie denerwować lub nie przeszkadzać tym swoich bliskich. I nawet jeśli Czarny Kot doskonale wie, jaki ciężar ciąży na barkach Biedronki i chce pomóc, no to nie wychodzi to zbyt dobrze, bo mamy właśnie takie momenty jak te z początku odcinka. A reakcja Biedronki względem Czarnego Kota była, jak to Anita na Twitterze napisała, kroplą, która rozlała szklankę. A ja dopowiem, że szklankę tłumionych przez długi czas uczuć Czarnego Kota. Wielu osobom nie podoba się fakt, że Cat Walker został wprowadzony tylko na jeden odcinek, choć moim zdaniem jest to wystarczający czas i nie potrzeba więcej. Wszystko tutaj zostało, myślę, że fajnie przedstawione, tak samo jak z jego chwilową rezygnacją, którą oczywiście można nazwać takim wołaniem o pomoc Czarnego Kota bądź Adriena w kierunku swojej partnerki, która po chwili zastanowienia i uświadomienia sobie, co się stało lub co się może stać, od razu to odebrała i bardzo, bardzo mocno przejęła się, że nawet zapomniała o swoich innych kompanach, czyli jednak pokazuje to, że zależy jej na Czarnym Kocie, na swoim partnerze, choć mając na uwadze to, że gdy prawdziwy Czarny Kot wróciłby do roli superbohatera, a ten zaś mocno zakochany jest w Biedronce, to ona nic by z tym nie zrobiła, bo cały czas będzie łamała mu serce lub nie będzie widzieć jego wołania o pomoc wtedy, kiedy nie będzie jeszcze za późno. No po prostu będzie dziać się to, co działo się wcześniej, dlatego też bardzo potrzebne było wprowadzenie Adriena jako Catwalkera, a w tym przypadku akurat bardzo, ale to bardzo mocno pomógł jego najlepszy camembertowy przyjaciel Plagg, choć Tiki też maczała w tym swoje malutkie rączki lub swój, oczywiście w dobrej tego sprawie, uśmieszek. Jak dobrze wiecie, w samym odcinku udało mu się mocno przekonać Biedronkę do swoich działań i nawet jeśli niektóre były prawdą, to i tak nie obyło się bez malutkich kłamstewek. W każdym razie moja i zapewne wasza teoria się sprawdziła, że to Plagg faktycznie podarował Miraculum Adrienowi. I jakby nie patrzeć, gdyby nie Plagg, to tak naprawdę nie widzielibyśmy procesu ponownego połączenia ze sobą Biedronki i Czarnego Kota. Nie widzielibyśmy debiutu Catwalkera, no i nie dowiedzielibyśmy się, jak działa zmiana stroju, a wszystko to zależy od osobowości. Jeśli ona się zmienia, to i strój także, więc przynajmniej wiemy, jak to też działa w przypadku Ali i Reny Furtive, choć trochę ubolewam nad brakiem transformacji Catwalkera, no i gdyby nie Plagg, to nigdy bym nie słyszał w przeciągu 20 paru minut o Camembercie i jego porównaniach.
Moi drodzy, relacji Biedronki i Catwalkera nie muszę wam dokładnie streszczać, bo doskonale wiecie, jak ona wyglądała. Stety niestety zależy dla kogo, ale to Biedronce nie pasuje zbytnio zachowanie tego prawdziwego czarnego kota, tej jednej cząstki Adriena. Dlaczego? A dlatego, że sami doskonale widzieliśmy, co tam się wyprawiało. Biedronka nie potrafi się zakochać w prawdziwym kocie, bardziej uznaje go za przyjaciela, najlepszego partnera. To w Adrienie się kocha, tej drugiej połówce czarnego kota, o której nie ma bladego pojęcia, bo nie wie, że to te same osoby. Ale co najważniejsze, nie wiedząc, kim tak naprawdę jest Catwalker, zakochuje się w nim. Widzi w jego zachowaniu, charakterze idealną osobę, perfekcyjną. Dlatego też Adrien pod postacią Catwalkera zachowywał się jak Adrien, nie jak czarny kot. Zachowywał się poważnie, rozsądnie, nie żartował, był stonowany w tym, co mówił, co bardzo, ale to bardzo imponowało Biedronce. No w skrócie, zachowywał się jak przy swoim ojcu i Natalii, dlatego też Biedronka zachowywała się przy nim tak, a nie inaczej. I w pewnej chwili wydawało mi się, że swoją inteligencją Adrien pod postacią Catwalkera mocno przewyższa samą Biedronkę i to on nadawałby się bardziej na strażniczkę niż ona. Choć na jej obronę mam to, że jest raczej stłumiona, albo raczej była stłumiona tym wszystkim, co ją w danej chwili otaczało. Moi drodzy, reasumując, z tego co ja zrozumiałem, to tak jak mogliście zauważyć, czarny kot z zachowaniem Adriena, czyli Catwalker, nie współgra dobrze z Biedronką, która kocha się w Adrienie, dlatego też widziała w nowym kocie idealną osobę, perfekcyjną. No jest pewna komplikacja, która ze sobą nie współgra, dlatego też na dłuższą metę Catwalker nie miałby prawa bytu, no i został pokazany na jeden odcinek, by udowodnić nam lub uświadomić, że jeśli ma dojść do stuprocentowego połączenia Marinette i Adriena i oczywiście ich alterego, to musi jeszcze się coś w ich wspólnym życiu wydarzyć. Wiecie, taka w pełni akceptacja swoich dwóch cząstek przez drugą osobę. I można powiedzieć, że gdyby nie Plagg, to Adrien sam by nawet nie wiedział, kim tak naprawdę jest i czego może od siebie oczekiwać, jak ma się zachowywać i jako kto ma siebie zaakceptować. No tak jak Plagg powiedział na końcu Adrienowi, gdy ten zadał pytanie, czy w głębi duszy faktycznie jest czarnym kotem. Kwami odpowiedziało na to, że jesteś i Adrienem Agreste, ale i również czarnym kotem. Te dwie tożsamości nie mogą istnieć bez siebie, uzupełniają się. Więc tak, wydaje mi się, że sytuacja, jaka miała miejsce w tym odcinku, jak i również wielka troska Plaga o Adriena, dały mu, Biedronce, jak i nam, do zrozumienia w pewnych sprawach. Choć spodziewałem się ciut dłuższej rozmowy Biedronki i kota po całych tych wydarzeniach, coś ala rozmowa z odcinka Haxan, gdzie to Alia była Biedronką na parę chwil, no ale jeśli ostatnie słowa Biedronki mówiące, że czarny kot jest niezastąpiony, wystarczyły, patrząc na jego minę, to chyba tak musiało być. No i tak jak w innym poprzednim materiale mówiłem, tak jak dalej się tego trzymam, oni są jak takie dwa bumerangi. Nie ma szans, że jeden drugiego opuści, a nawet jeśli ponownie pojawi się sytuacja taka jak w Kuro Neko, to i tak do siebie wrócą, bo takie jest ich przeznaczenie. Kuro Neko wyemitowane, a do końca sezonu czwartego pozostało już tylko 5 odcinków. Kolejny przystanek Psychomedian, który już w tę sobotę 29 stycznia o 9:05 czasu polskiego. Jeśli obejrzeliście do końca, to zostawcie komentarz o treści Olchus Miraculous oraz przedstawcie swoją opinię na temat nowego odcinka. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem po więcej i oczekujcie moich nowych materiałów. Pozdrowienia dla moich wspierających, dziękuję i do następnego. Bye bye.